W katowickiej Willi Goldsteinów po raz kolejny przyznano nagrody prezydenta Katowic w dziedzinie kultury. Jest to wyróżnienie przeznaczone dla osób mających duży wkład w rozwój miasta i jego mieszkańców.
W tym roku oczywiście postanowiliśmy wybrać osoby, jak ja to mówię, najlepsze z najlepszych. W przyszłym roku będą kolejne osoby. I tak bardzo się cieszę, że dzisiaj mogłem nagrodzić i wyróżnić pana profesora Antoniego Cygana, pana Adama Wesołowskiego, dyrektora Filharmonii Śląskiej, pana Stefana Łebka, który od wielu, wielu lat organizuje działalność Orkiestry Dętej już byłej kopalni Katowice, i pana Roberta Talarczyka, który obecnie jest dyrektorem Teatru Wyspiańskiego.
Przede wszystkim jest to dla mnie ogromne zaskoczenie. Ja Zabrzanin zostaję nagrodzony nagrodą prezydenta miasta Katowice. Natomiast jestem z Katowicami związany od 1983 roku, więc to ogromny szmat czasu mojego życia, kiedy to Katowice są tym miejscem, gdzie pracuję, gdzie się kształciłem. Ja to przyjmuję jako wyróżnienie dla całej Akademii, bo te ostatnie 8 lat, nie ukrywam, to były lata bardzo trudne, kiedy pełniłem funkcję rektora, a jednocześnie taki ogromny rozwój Akademii dzięki wszystkim naszym pracownikom, ale również dzięki miastu, bo tutaj Katowice zawsze były dla nas otwarte, to jest partner, z którym się znakomicie współpracuje i myślę, że te 8 lat to lata takie, które obydwie te instytucje, czyli miasto, samorząd, ale również Akademia, wzajemnie wykorzystały siebie, ale wykorzystały siebie w sposób wspaniały, bo dla sztuki.
Katowice no to miasto kreatywne muzyki UNESCO. W związku z tym tutaj ta muzyka jest faktycznie w sposób szczególny, może nie nawet tylko traktowana, ale jest piękna atmosfera do tego, żeby właśnie tworzyć muzykę. Katowice, jak i w ogóle cały region mogą się pochwalić wspaniałymi nazwiskami, które są rozpoznawane na całym świecie. W związku z tym, tym bardziej daje nam to motywację, że jeszcze wielu z tych muzyków tutaj działających, pracujących może być tymi kolejnymi nazwiskami, ambasadorami Katowic na cały świat.
W tym roku ze względów bezpieczeństwa nagrody prezydenta Katowic w dziedzinie kultury wręczano w mniejszym gronie niż w poprzednich latach. Przebieg całego wydarzenia był jednak relacjonowany na żywo w internecie.